The Lidl. Cóż za piękna mapa. Witam was serdecznie, moi drodzy, z tej strony Kuklik Grzybo i witam was dzisiaj w dniu piątkowym. Rozpoczęcie na głosowanie skinów, które miejmy nadzieję, że pojawią się w naszej kochanej grze Counter-Strike'u. I także mamy Carbon Dove Deagle. Może na niebieski, ale tak w sumie jest brzydki, to w sumie nie. Jest taki mech. USPS Army Plate. On jest taki bakuganowy mi się trochę kojarzy. Nie wiem przez co, ale na niebieski by mógł być, tak, jak najbardziej. Myślę, że tak. Mac 7 Crescent. Nie wiadomo, dlaczego to jest Moon. Nie wiem, jak się to czyta, czy Crescent, czy Crescent, czy Crescent. On jest taki nie mój styl za bardzo, ale na pewno są też jego zwolennicy, ale jak dla mnie no to nie. CSGO, znaczy <laughs> Tech 9 Bubble Buff, czyli bąbelkowa kąpiel, wanna, nie mam pojęcia. I on jest taki z boberkami. Co to są? Chomiki, chomiki, boberki. No taki, też znowu nie taki mój styl. Spoko, ale nie dla mnie. Także no sorry bardzo. Uuu, MP5 SD Freezing Moon. No i ten już jest bardziej taki na niebieski, fioletowy. No to jest bardziej mój klimat. No i tyle mogę powiedzieć, bo nie jest też jakiś, no ładny, fajny jest, fajny, no. Okej, on jest, podoba mi się. Ten na razie jest najlepszy był. Ten, nie, też znowu nie mój styl. O, MP7 Claret, proste i przyjemne zarazem. No i takie właśnie skiny powinny być. Diesel Deagle Poison Strike. Spoko. Ale tak nic więcej wydaje mi się, że wiecie co? Wow. <laughs> Wow, nie wiem, co tu mogę o tym powiedzieć, bo tu mam tylko jedno zdjęcie, jest to P250 Phase One. Tutaj jeszcze widzimy coś takiego, no i on... <laughs> O dziwo, że tutaj jest z takim zdjęciem, ale o dziwo mógłby przejść dalej. <laughs> O kurczę. To jest niby proste, ale no ładny, tak średnio. Nowa Senetti, chyba Senetti, nie mam pojęcia, bo to... Albo Pointer, bo tutaj nie ma nic napisanej. Dobrze, także teraz sobie tutaj przejrzyjmy, co tutaj się dzieje ciekawego. No i na przykład z nazwy, no tutaj Matrix P90. Uuu, to nie tylko Matrix, to jest cała gamma. Fajne, nie? No takie, to tak, to dajmy tak, ładnie tak zrobione, takie staranne, no mega. Tego USP jestem ciekawy. Taka kula jakby, nie? Do wróżenia, może nie. <laughs> Taki dziwny. Tu dziwnie, to jakby to jest tak dziwnie tutaj włożone, powinno być jakoś więcej tego niebieskiego, albo coś takiego. Coś tutaj do poprawy by było za fajnie. Dobra, teraz musimy perełkę znaleźć, bo na razie Freezing Moon. O, ten 5-7? OK, KO, Akacz, Graffiti. Uuu, nie, nie. Też może się ten skin podobać wielu ludziom, Ale no mi jednak, sorry bardzo, ale no nie. M41S Yellow Eye. Taki ikeowski jakby, nie? <laughs> Ciekawy, fajny pomysł. Jest fajny, no nie ma nic tam genialnego, ale może to wyglądać ładnie. UMP Capybara też mnie tutaj za ten zaciekawił. Jakby coś tu było zamiast tych kapibar. Glock Car Paint. Ty, zajebisty. <laughs> Taki fejdzik, ale taki z innej odcieni koloru, nie? <laughs> Ale mamy za to znalezionego Maka 10, No Regret. No Regret. I jest, kurczę, wam powiem, dojebany, że tak powiem. A, skin jest inspirowany z Initial D i legendarnej Toyoty Sprinter Trueno AE86. Deja vu, I just been in this place before, higher on the street. I z tym czajcie, czajcie z tym, czajcie bazę, jak z tym wlatujecie, raszujecie na B. Ja pierniczę, to piękny skin przecież, to on tutaj wygrywa jak dla mnie ten odcinek. Patrzcie, nowa jest mega, przykuła moją uwagę, te góry chyba tutaj. Dobra, dajmy na tak i niech się dzieje, co się chce. Także ja mam nadzieję, że wy tutaj dotarliście, moi drodzy. Lubicie te odcinki, to napiszcie też w komentarzu, bo chcę po prostu znać wasze zdania na ten temat. Wbijajcie na Instagrama, na główny kanał. I do zobaczenia, do usłyszenia. Elo, elo. Żartowałem, jakie elo, elo. Narka, trzymajcie się krótko.